Z Ewangelii według świętego Mateusza. Opuścił jednak Nazaret i zamieszkał w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziemi Zabulona i Neftalego. Mam wrażenie, że Pan Jezus bardzo lubił pogranicza, że te miejsca, gdzie stykają się różne rzeczywistości, czasami bardzo od siebie odległe, bardzo kontrastowe, były takimi miejscami, w których On nie tylko się czuł dobrze, ale do takich miejsc czuł się najbardziej powołany. Jak wtedy, gdy na przykład stał na pograniczu lądu i morza, by nauczać. Jak wtedy, gdy na górze Tabor stał nogami na ziemi, ale głową w chmurach, w niebie. Jak wtedy, gdy zawisnął na krzyżu pośrodku drogi między tym, co grzeszne, tragiczne i ziemskie, a tym, co święte i Boże. Wybierał te pogranicza, tak jak wybiera te wszystkie rany, rozdarcia, momenty najbardziej kontrastowe, które są w nas. Do zobaczenia jutro.